Cześć, dzisiaj będzie taki informacyjny odcinek yy, z tego, z moich, z mojego kanału. Nie będzie się już nazywał Sztuczki perfekcyjne to samo jak z wyjaśnieniem, tylko Sztuczki magiczne z wyjaśnieniem lub gry na telefonie lub na Xboxie. Więc to będzie różne, będą dwie nazwy i będzie już intro. Będą dwa intra, jak, ale będą miały taki sam napis. Jedno intro będzie już w tym filmiku, co będzie za niedługo wrzucony po tym filmiku. I tak, yy, filmy będą we wtorki około piętnastej może, czternastej trzydzieści. Yy, w środę od trzynastej, gdzieś tak będą około trzynastej. Yy, nie wiem, czy w piątek. W czwartek, no, czasami, czasami w poniedziałek i czasami w czwartek. Yy, w rano, ale to rzadko. Ale czasami może tak, więc jeszcze mam różne rzeczy. Tak na przykład jak wam obiecałem różne tam przekładania. Na przykład takie. No i to będą właśnie takie różne. Potem mam springowy smoczek. Tak? Dobra, to tak. Mam nadzieję, że, że, że... I tak, bardzo was proszę, byście wpisali w komentarzach, jakie mam sztuczki robić. Oczywiście nie umiem wszystkich, ale tam jakieś. Sorry. Dobra. To w tym filmiku na tyle. I czekajcie chwilę. I będą różne takie prawdziwe, ale to bardzo prawdziwa magia będzie na właśnie na moim kanale pokazywana. Prawdziwa, naprawdę prawdziwa. I mam nadzieję, że nigdy nikt z was jeszcze tego, czegoś takiego nie zrobi, czy, co ja robię taką magię jedną. To naprawdę nikt, ale za to nikt. Nie wiem, może nawet dzisiaj będzie jedna taka magia. A teraz dzisiaj jeszcze ostatni dzień świąt, więc wszystkiego najlepszego. No i to na tyle. Siema.